Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Słuchajcie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy generalnie sadzamy do doniczek docelowych niektóre odmiany moich pomidorów koktajlowych. Pokażę Wam, jak wyglądają sadzonki. To jest odmiana Bajaja. I ta odmiana widać, że jest generalnie relatywnie niska, rozłożysta. Mamy kolejną odmianę. Ta odmiana to jest maskotka. Maskotka będzie trafiała dla mnie do doniczek 5 bądź 7 litrowych. Zwróćcie uwagę, że ona ma nieco większą górę i już zaczyna się bujać, dlatego ją będę musiał przesadzać również. Kolejną odmianą, która jest dla mnie bardzo smaczna, miałem ją w zeszłym roku, są to pomidory śliwkowe. Filmy z tego, jak te pomidory były wysiewane, jak wyglądały na poszczególnym etapie, umieszczę w opisie, także Was zapraszam. Zapraszam Was na mojego Instagrama również. Tam na bieżąco pokazuję, co się dzieje. I te pomidorki już miałem w zeszłym roku, uprawiałem je. One są dość wysokie, bardzo plenne, fajne, podłużne owoce. Także te duże będę dawał do doniczek aż 7-litrowych i tak wygląda taka rozsada po już przesadzeniu. Ja zabieram to na bok i pokazuję Wam, co daję do środka i jak będzie to wyglądało. Dobrze, słuchajcie. Co my tu mamy? Humus czarny. Kolejny temat. Obornik granulowany. Mega ciężki worek kompostu. Kompost to jest to. A, petarda, jak na to patrzę, to aż... Doniczka po czymś 7-litrowa. Te wyższe daję w siódemki, te niższe daję w 5-litrowe. Podpórka nam się jeszcze przyda. Generalnie te pomidorki były pikowane drugi raz, dwa razy już były pikowane, a w tych doniczkach je będę uprawiał. I można je tak śmiało na tarasach, na balkonach. Co nam daje uprawa w takich pojemnikach, w doniczkach? Daje nam przede wszystkim to, że my generalnie możemy w momencie, kiedy lato jest za wilgotne, a nie mamy szklarni, przenieść taką uprawę w pomieszczenie zamknięte, żeby nam pomidory nie chorowały. I to jest niesamowitym dla mnie plusem. Poza tym generalnie nie są aż takie duże systemy korzeniowe. Patrzcie. Tak? Czyli ten może jeszcze zostawię, ale na pewno pozbędę się, oderwę ten listek, oderwę ten listek. To mi gruntu nie dotknie, dlatego że ja na spód dam jeszcze warstwę. No i właśnie, co dajemy na spód? Ja daję na spód warstwę podłoża. Do środka dwie garście obornika. Mieszamy to wszystko sobie. Cóż za zapach. Uważajcie, żeby nie dotykać generalnie, żeby nie złamać, nie? Czyli uważamy. I zaraz Wam pokażę, jak ta bryłka będzie wyglądać.
Patrzcie. Tak wyglądają korzonki, czyli od dołu to jest to, co było po pierwszym pikowaniu. Ja ją zaraz tutaj włożę, jeszcze chcę trochę obstukać, zobaczyć, jak nam się ukorzeniła ta łodyga w międzyczasie. To jest cały czas ta sama zasada. Chwytamy za liście, nie za łodygę. Patrzcie to. Pierwsze pikowanie, ukorzenione fajnie, nie? Drugie pikowanie zaczyna się fajnie ukorzeniać, nie? I po to to pikujemy, żeby ten system, nie, że tu mamy na końcu małe, drobne korzonki, tylko cała ta część maksymalnie się nam ukorzeniła. Dobra, i teraz tak, żeby nam nie przeszkadzały te listki, tutaj damy trochę jeszcze ziemi. Kompostu daję takie również 2-3 garstki przemieszanego z ziemią. Jeszcze na górę troszeczkę obornika. To nie jest na górę, tylko zapraszam tutaj operatora, żeby pokazał, gdzie to jest. To jest tak pomiędzy. I to jest wymieszane. Ja bym poprosił operatora, żeby tutaj pokazał wszystko. A ja muszę iść po jeszcze jeden worek ziemi, bo się okazało, że za mało sobie wsypałem. I otwieramy kolejny woreczek. Ja powiem tak, z każdej odmiany pomidorów planuję mieć 10 aż sadzonek koktajlowych. Dobra. Zadyma. Mamy, patrzcie, jakie są grudki. Trzeba je trochę tutaj porozbijać. Dobra. Stoi. Podsypujemy dalej. I słuchajcie, to są już te wartości odżywcze. No możecie pożałować, możecie sobie tam nie dać dużo wszystkiego. No ale pamiętajcie, że z gruntu one nie poczerpią, bo będą uprawą w pojemniku. Ubijamy trochę, ale ubijamy nie przy łodydze, żeby jej nie zdusić, tylko ubijamy generalnie na obrzeżach doniczki. Zobaczcie, on przed chwilą nie był w stanie sam ustać, nie? Teraz stoi sam, ale to jeszcze nie wszystko, bo podstawowym problemem potem przy hartowaniu rozsady jest wiatr. Słońce spali nam liście, ale spowoduje, że one odbiją. Natomiast wiatr można złamać łodygę, dlatego ja daję podpórki. Słuchajcie, teraz chwila ciszy. Będzie słychać, jak strzelają dosłownie korzonki. O, nie wiem, czy było słychać. Zobaczcie, uczepiał jakiś tutaj jeszcze jedna łodyga z liściem. To dla mnie nie ma problemu. Gorzej, gdyby ta główna łodyga.
I teraz jeszcze damy w dwóch miejscach, trzech, z dużą rezerwą. Najlepiej pod liściem. Tak. Zawiążemy sobie. I dawałbym na tyle z rezerwą, żeby potem nie mieć roboty z odwiązywaniem. To ma przytrzymać. Druga nawet mi wyszła za długa. Lekko skrócimy. To ma przytrzymać przy wiatrach, ale z kolei generalnie nie może być za silnie, ponieważ wtedy przestaną płynąć wartości odżywcze do łodygi, ona zacznie wrastać. Dobra, słuchajcie, mamy to tutaj, to żeby nam się nie psuło, to nie będę sobie żałował, oderwę. I na tej etapie taka rozsada sobie śmiało poradzi generalnie. Najgorzej jak ma te małe liścienie, co mi myszory zjadały. Mało tego, jak to włożycie do ziemi, to wierzcie mi, że pomidor to się fajnie u korzeni odbije. Dbamy! Ja teraz nie podlewam na razie już żadnym nawozem biohumusowym. Będę podlewał po tym, jak już wystawię je na zewnątrz na stałe, ponieważ moje doniczki, jeżeli się zrobi troszeczkę cieplej, będą już stały na zewnątrz. W miejscu osłoniętym i stopniowo będą wykładane. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć!